Myślisz, że tworzenie wideo to skomplikowana sprawa? I że może musisz znać trudne programy i posiadać drogi sprzęt? Stop! Mam dla Ciebie dobre rozwiązanie. W kursie Canva wideo dla opornych pokażę Ci w kilku krokach, jak tworzyć efektowne filmy bez stresu i bez zbędnej technicznej wiedzy. Bez względu na to, czy tworzysz już treści w social mediach, czy promujesz swoją markę, a może chcesz po prostu podkręcić swoją prezentację, ten kurs jest dla Ciebie. A czego nauczysz się podczas kursu? Poznasz narzędzia Canvy, które służą do tworzenia wideo, opanujesz edycję, dodasz animacje, napisy, muzykę i stworzysz swoje pierwsze wideo gotowe do publikacji. Lekcje są krótkie, konkretne i pełne praktycznych wskazówek, dzięki którym unikniesz frustracji i szybko zobaczysz efekty. Nie trać czasu na skomplikowane tutoriale, dołącz do kursu i przekonaj się, jak łatwe może być tworzenie wideo w Canvie.